Dzień dobry Państwu, taką małą refleksję na temat błędów, albo jak się ustrzec przed tymi błędami, albo jak postępować przy składaniu wniosku do Polskiego Funduszu Rozwojowego o pożyczkę, która potem może być umorzona maksymalnie do 75%. Więc pierwszą rzecz, jaką należy robić, nawet jeżeli Państwo czekacie na weryfikację pliku JPK 7 dni albo deklaracji VAT 7 4 dni, należy jak najszybciej złożyć wniosek. Wiadomo, że on zostanie odrzucony, bo te kwoty jakby nie są potwierdzone w systemie informatycznym KAS-u, po to, żeby wiedzieć na przykład, czy nie wychodzą inne błędy. Błędy, które się bardzo często zdarzają naszych klientów. Zaległość podatkowa, nawet 6 zł jest wniosek został odrzucony. Będziecie mieć Państwo zawsze czas, żeby go uzupełnić tą wpłatę i jak będzie potem po już tym 4 dniach albo 7 dniach będziecie mogli Państwo spokojnie złożyć. Data rozpoczęcia działalności. Proszę Państwa, należy brać ją albo z systemu CEIDG, albo z KRS-u, <laughs> a jedynym sposobem, który jest w sumie najlepszy, zadzwonić do swojego urzędu skarbowego i spytać, jaka jest data ich w systemie. Jest to bardzo częsty błąd i odrzucany. Liczba pracowników. Jest tutaj duży problem, ponieważ doczytałem na internecie, że sytuacja jest taka, iż liczbę pracowników bierze się z końca miesiąca marca, mimo że ją podajemy na koniec kwietnia. Czyli jeżeli mamy sytuację taką, proszę Państwa, że zwolniliśmy pracowników w miesiącu kwietniu, czyli na koniec marca mieliśmy na przykład 8 pracowników, a na koniec kwietnia 4, wpiszemy 4, to na 90% wniosek zostanie odrzucony, bo będzie się upominał o tych 8 pracowników. W tej kwestii, jakby taka sytuacja miała miejsce u Państwa, proszę o telefon osobiście do mnie i pozwolę Państwu, powiem, w jaki sposób ja bym postąpił, żeby się ustrzec przed tym problemem i odrzuceniem tego wniosku, jeżeli chodzi o liczbę pracowników. Kwotę przychodu. Jeżeli Państwo rozliczacie się metodą kasową lub fakturą VAT marża, podajecie nie kwoty z deklaracji VAT-owskiej ani z plików JPK, tylko rzeczywistą z książki przychodów, rozchodów, którą Państwu poda nasz księgowy. Nasza pani księgowa, przepraszam, bo większość mamy pań księgowych. Więc one podadzą Państwu tą kwotę i tą wpisujemy. Z informacji wczorajszych ze strony PFR-u wynika, że zostało to zmienione i poprawione w systemie informatycznym. I powinien to brać na zasadzie oświadczenia, tak jak inni podatnicy, którzy nie są podatnikami VAT-owskimi. W jakichkolwiek innych pytaniach proszę bezwzględnie do mnie dzwonić i pytać się, ze względu na to, że księgowe nie są do końca doszkolone w tych kwestiach, nie mają takiego doświadczenia i nie rozmawiają z tyloma klientami co ja. Życzę miłego dnia. Do widzenia.